Witam, witam. Tu trochę jest historii z boku. Co bym chciał powiedzieć? No, historia nas oplata z góry na dół, z lewej, z prawej. Jakby to powiedzieć, z różnych stron świata. Tak jak historia potem, co się okaże po zrobieniu i uszczelnieniu silnika. Też nie wiemy, z której strony, czy z góry, czy z dołu, czy z lewej, czy z prawej będzie coś tam kapać, ciec. Zaraz pokażę. Odpalimy, poczekamy, zobaczymy. No i jesteśmy. Teraz tak. Wcześniej, jak żeście tam widzieli, auto zostało przemyte, ale nazwijmy to profesjonalnie. Nie kompresor, nie tego typu jakieś tam dziwne płyny. Starą metodą, to powiem, benzyniarską, no może wiadomo, że nie benzyną, ale specjalnymi środkami. Po co? No po to, że tak jak wcześniej wspominałem, silnik cały został uszczelniony. Tu powiem uczciwie, że zauważyłem, że mi wyszła jakaś silikonowa pewnie dogrywka, ale zobaczymy. Pytanie teraz, bo, bo wiem, że mnóstwo moich znajomych się pyta, czy w takich starych gratach warto czasami z tego typu szmatką, o na przykład jak ja mam, która jest taka, jakby to powiedzieć, uczciwie, no od olejów, jakiś tam, no głównie tam wiadomo, że to jest szmatka, jak widzicie, od bagnetów, nie bagnetów, olejów, przecierać wszelkiego rodzaju jakieś tam przewody. Tak, moim zdaniem tak. Zobaczcie, tutaj nie zdążyłem, ale tu masz taki przewód z takim nalotem, nie? Pamiętajmy, że te wszystkie przewody ciśnieniowe, to jest ciśnieniowy też, od chyba spustu, tak, wody, one są zbrojone wszelkiego rodzaju tam sznurkami, nie sznurkami, różnie to bywa, w zależności od producenta i, i, i ciśnienia. Natomiast pamiętajcie, że to jest nalot. To jest taki syf, który tą gumę prędzej, o tu mamy następny, prędzej czy później będzie no niszczył, tak, będzie powodował jakieś tam yy, korozję gumy, no, nazwijmy to popękania jakieś tam. Tym bardziej, że jeszcze yy, wracam do tematu, że samochód stoi, czyli stoi, rzadko jest odpalany, te gumy parcieją, one są wtedy suche, one, one tracą centralnie jakieś tam właściwości, już nie mówię producenckie, bo jak to już w ogóle stoi, to producent na stanie samochodu nie da wam gwarancji na tego typu y, przewody gumowe. To jest akurat ten, który się zachował jeszcze oryginalny. W każdym bądź razie, czy warto taką zatłuszczoną szmatą, ścierwem to przeczyścić? No, słuchajcie, no każdy jak kocha swojego klamora, no to z nudów, niezależnie czy tam ktoś, <clears throat> wiecie o czym mówię, siedzi i narzeka na ciebie i tak dalej, i tak dalej, zawsze można zejść do garażu i sobie to przetrzeć. Czy suchą szmatką, czy ten, ale ważne, żeby to, żeby to przeczyszczać, nie? To są wszystko, zawsze pamiętajcie, przewody. Tutaj były chomiki, świnki brazylijskie, morskie i inne wszelkiego rodzaju, jak wspominałem wcześniej, gryzonie. Oprócz chyba dobermanów. W każdym bądź razie warto to taką szmatą, teraz to właśnie wam pokażę, taką łącznie z moimi rękami tłustymi, wziąć i sobie to po prostu przelecieć. Nawet ja też uważam, że z tego typu sprawami blacharskimi, bo to zawsze w jakimś stopniu ten tłuszcz, niezależnie jaki jest, on tam zawsze coś zakonserwuje, dokonserwuje i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, teraz tak, tak jak obiecałem, jest silnik uszczelniony, zrobiony, wyczyszczony, o tak to nazwijmy, pędzelkiem. Yy, delikatnie. To było wszystko podczas oczywiście rozbierania i tak dalej. Takim pędzelkiem. Miejsce, wele miejsce. Jak to się goda u nas na Śląsku, to jest czyszczone. Nie do końca w sensie, żeby to było piękne, bo ja nie wychodzę z tego założenia, że musi być samochód idealny, <clears throat> cudowny. Oczywiście szanuję tych, którzy restaurują te samochody od A do Z. No ale ja już jestem starym człowiekiem i też nie mogę restaurować od A do Z, bo mi się nie chce. Więc uważam, że każdy powinien, znam to powiedzenie skądś, cytuję, starzeć się z godnością. No i tak. Wygląda to w ten sposób.
Jutro zapraszam na przejażdżkę. A jeszcze za chwilę powiem parę słów. No, bo tu nie ma więcej co oglądać. To tylko można sobie udokumentować, bo to w sumie dla siebie dokumentuję, jak to wygląda. Wtryski, gumki, podtryskiwacze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej jest zrobione. Świece, jakie są, takie są. Przewody, tak jak mówiłem, wymienione, w razie czego mam jeszcze taką kolejny komplet wysokiego napięcia. No tak, wspominałem, no jednak, jednak yy, pompa będzie do wymiany. Tu też mi coś w tym alternatorze nie gra, czyli alternator i pompa dla świętego spokoju będzie do regeneracji. Patrząc się na te naloty, no ktoś by tam zwrócił uwagę, że a, to nic szkodliwego i tak dalej, ale nie mam już teraz przewodów, bo przyjechałem z innego warsztatu. One są zaniedbane, bo tak jak powiedziałem, to auto stało ponad dziesięć lat. Ale zobaczymy. Natłuścimy, przetrzemy, zobaczymy. To jest, pamiętajcie, zawsze jakaś chemia. No to jest, to jest jakiś pewnie albo z powietrza, albo, albo przecież wiadomo, to też yy, z płynu chłodzącego, nie wiem. Pamiętajcie, że też te samochody nie posiadały podłogi takiej podsilnikowej, czyli to, to też może być wszystko, co jest na drodze lub pod nią. No ale zobaczmy. Ja już powiem wam, że od nas tu dziesięciu lat po prostu z nudów sobie takie przewody yy, przecieram i szczerze mówiąc nowe mi pękały, a te stare jakoś wytrzymywały. Ja tak samo potem jak coś mi zostanie, to te uszczelki też tak przecieram. No to mówię to ewentualnie z nudów albo, albo z hobbystycznego zboczenia.
Zawsze to coś moim zdaniem daje, a już z mojego doświadczenia widzę, że bardzo dużo, bardzo dużo daje. No to i tu mamy tą właśnie słynną wiązkę, którą <clears throat> ja jeszcze nie opanowałem w sensie no, zabezpieczenia, ale, ale jest zrobiona, gdyż to centralne, centralnie auto nie miało połączenia mózgu z sercem. To jest oczywiście jeszcze Hiroshima. Nie mówimy tu o produkcji Nissana. To będzie, jak to się mówi, zrobione, zabezpieczone. Jak wspominałem, olej w skrzyni wymieniony. Auto uszczelnione i kartony założone. Zobaczmy, co będzie kapać. Auto odpalimy, poczekamy i zobaczymy, z której części z góry. Zresztą to będzie też od góry widać, z czego będzie nam kapać. Nie sądzę, żeby była wielka jakaś tam ulewa, ale powinno być dobrze. I znowu koszta, koszta, koszta. Ja tu mam taką listę. O, ona jest bardzo długa. Na dzień dzisiejszy. Co było zrobione jeszcze. Przepraszam, nie wiem dlaczego, bo zawsze się śmieję tak samo u moich y, kolegów y, youtuberów, skąd się bierze, że raptem jest obraz odwrócony. Idzie, jak to się mówi, w realu jeden do jeden. Powinno być na odwrót. Wszystkich niepalących yy, przepraszam, ale na dzień dzisiejszy. Powiedzmy, że osiemdziesiąty dziewiąty rok, rodzina, sto osiemdziesiąt tysięcy, sto dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Auto ogólnie było wycenione na jakieś tam dwadzieścia tysięcy, no powiedzmy osiemnaście, tak, ale to obcy jakby go kupił, a szczególnie handlarz, to by go kupił za pięć tysięcy, bo to, to takie sytuacje też znam i wy też. Co tu było robione? No nie będę tego wszystkiego na razie, słuchajcie, czytał, bo to yy, raz, że szkła by mi szybko w okularach yy, ściemniały lub nie wiem co, ale, ale z takich tych najważniejszych rzeczy, no to silnik był uruchomiony, uruchomiony, czyli oleje, filtry, uszczelnienie, uszczelnienie całego silnika od A do Z, uszczelki, sprawdzenie oczywiście yy, kompresji, wymiana świec, przewody, bo były zjedzone.
Po czym się okazało, że silnik prędzej się uruchomiło na krótko, stacyjka zaś nie chodziła, prądy i tak dalej. Ja mam już na dzień dzisiejszy bez robocizny ponad dwadzieścia tysięcy złotych części, gdzie od razu przypominam, że wszystko było robione na oryginałach, czyli nie kupowałem tam przykładowo wiązki za tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych chińskiej, tylko oryginalną za, to sobie już się, sobie pomyślcie, pły-, linki, yy, rurki do podciśnienia, wszystko jest oryginał Mercedes metr. <laughs> Wiem, to ciekawi, ale zawsze to, zawsze to można gdzieś tam w internecie sobie sprawdzić. Teraz i potem się okazuje, że taki samochód, na, na którego ktoś się z boku patrzy, powie, a bo tam są purche i tak dalej, panie, dam piętnaście koła. No dobrze, ale technicznie sprawnie jest zrobione i można już powiedzieć, że nazwijmy to, że czterdzieści tysięcy to jest tak, a końca nie widać. Nie? Oczywiście nie jest to wersja A M G, nie jest to wersja Formatic, nie jest to wersja yy, ściągnięta z Japonii, która ma tam, nie wiem, trzynaście tysięcy yy, przebiegu, bo te historie też znam, zresztą moi koledzy spod Warszawy, z Warszawy, zresztą też youtuberzy, nie tylko youtuberzy, yy, tego typu samochody ściągają. Oczywiście za konkretną w tym wypadku cenę. Ja podejrzewam, że jakbym teraz tak naprawdę zaczął rehabilitować i rehabilitację robił Mesia, no to w stówce to na pewno bym się, bym się nie zmieścił. Tylko mówię tak pytanie, tak jak wcześniej powiedziałem, po co? Każdy niech się starzeje z godnością, a tak samo mam ryj potrzaskany, włosy mi wypadają. Staram się coś tam ze sobą zrobić. Nie każdemu muszę się podobać, tak samo jak ten Mesiu, który też nie musi się każdemu podobać. Oczywiście nie doprowadzę go do tego, żeby się złamał w pół, bo to jest słynna też y, historia, zresztą nawet nie tyle historia, co, co zależność przypadłości tego typu y, przypadku, że, że się po prostu one potrafią złamać albo cały wahacz wylecieć ze względu na tak zbyt komfortowy układ zawieszenia, że nawet nie słychać, że coś, no, przykładowo w prawym kole stuka.
Dobra. Co mam więcej powiedzieć? Jutro, jutro bierzemy dziada i pojeździmy nim. Zobaczymy, co, co dalej. A już mam parę chrupków przygotowanych innych. Fajek mi zgasł. No ale to nie był mój ostatni fajek, więc do zobaczyska. Trzymajcie się, hej. A oczywiście zapraszam do przede wszystkim komentowania. Tak widzę wszyscy. A mam, mam tu was, o kurde, stada. To tak siedzą, ciszą i rurki palą. Trzymajcie się. Heja, papa.